Już noc okrywa świat, na niebie milion gwiazd, tajemny światła blask, jak łuna oblał nas, to niebo zbliża się do ziemi w chwili tej. Grzeszników tu obdarzyć chce, do nieba wszystkich zwie. Dzwońże, dzwoń, głośno dzwoń, głos swój wszędzie nieś i rozgłaszaj wszystkim ludziom tę radosną wieść, że to Pan szedł już dziś, drogi Jezus Pan, jako małe dziecię w żłobie Zbawcą nam jest dan. Patrz, Maria schyla się nad dzieckiem pełnym kras, aniołów rzesze z nią ten cud oglądać chcą. Cudowny z nieba śpiew do ziemskich spływa strzech, tysiące złotych skrzypiec harf ogłasza łaski dar. Dzwońże, dzwoń, głośno dzwoń, głos swój wszędzie nieś i rozgłaszaj wszystkim ludziom tę radosną wieść, że to Pan szedł już dziś, drogi Jezus Pan, jako małe dziecię w żłobie Zbawcą nam jest dan. Do żłóbka teraz śpiesz i wiarą życie bierz, z dzieciny słodkich rąk, co to wiecznością lśnią, tak jak pasterze trzód spieszyli jak to mógł, do źródła, co wytrzysło nam u samych nieba bram. Dzwońże, dzwoń, głośno dzwoń, głos swój wszędzie nieś i rozgłaszaj wszystkim ludziom tę radosną wieść, że to Pan szedł już dziś, drogi Jezus Pan, jako małe dziecię w żłobie Zbawcą nam jest dan.